Witam Was na moim kanale. Dziś pokażę Wam, jak zrobić ten bardzo łatwy i szybki przepis. Makaron z warzywami. Bardzo szybki, bardzo łatwy i to co ważne, zdrowy. Moje dzieci bardzo lubią, kiedy przygotowuję im taki przysmak. Możemy tutaj dodać bakłażana, cukinię, marchewkę i sedan. To, co lubicie. Teraz, jeśli jesteście ciekawi, jak wykonać taki przepis, to zapraszam do oglądania. Na patelni podsmażamy pokrojoną drobno cebulę. Kroimy drobno nasze warzywa. Tutaj mamy akurat seler, marchewkę i bakłażana. Jeśli Wy macie cukinię, to też bardzo fajnie pasuje. Do cebuli dodajemy resztę warzyw i podsmażamy przez kilka minut. My dodaliśmy też kilka kawałeczków zenzero, więc jeśli lubicie, to dodajcie. Czujemy przepiękny zapach i daje fajny smak. Dodajemy bakłażana i smażymy na wysokim ogniu przez kolejne kilka minut. Na koniec dodaję sos pomidorowy. My dzisiaj użyliśmy tego Esselunga Bio Polpa di Pomodoro, o którym Wam już mówiłam wiele razy. Jest warty polecenia. Danie gotowe, łatwe, szybkie i bardzo zdrowe. I to, co najważniejsze, to też bardzo doceniane przez dzieci. Jeśli przepis Wam się podobał, zostawcie paluszka w górę. Pozostały sos możemy zjeść z bruschettą, możemy zjeść z chlebem. Jest naprawdę bardzo, bardzo smaczny.